Witam wszystkich fanów angielskiej Premier League bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne podsumowanie kolejki. A zaczynamy szybkim rzutem oka na White Hart Lane, gdzie Tottenham podejmował nową, przemienioną, przestawioną drużynę Liverpoolu. Powrót do czterech obrońców z tyłu, taka jest filozofia obronna Jurgena Kloppa. Myślę, że wszyscy mogliśmy się tego spodziewać tak naprawdę. Pochettino oczywiście nie był mu dłużny, więc bardzo podobne formacje obydwu zespołów. Mecz o bardzo, bardzo mocnym podłożu taktycznym. Zarówno Jurgen Klopp, jak i Mauricio Pochettino nie chcieli tego meczu przegrać i było to widać. Akcje rozgrywane były w sposób dość schematyczny, więc można było zwiesić oko głównie nad tym kunsztem taktycznym, a niekoniecznie nad prędkością i dynamiką poszczególnych akcji obu zespołów. Zarówno Mauricio Pochettino, jak i Jurgen Klopp mają podobne problemy, jeżeli chodzi o napastników. Dodatkowo jeszcze kolejny ból głowy dla Argentyńczyka po tym spotkaniu to kontuzja Nasera Chadliego, prawdopodobnie na parę tygodni wyleci z gry dotychczasowy, no jeden z najlepszych zawodników ofensywnych Tottenhamu. W Liverpoolu problemy są powszechnie znane i no duszące nieco ofensywę tego zespołu. Jak wiemy, Daniel Sturridge często boryka się z drobnymi lub też poważniejszymi urazami. Danny Ings wyleciał do końca sezonu. Christian Benteke jeszcze się rehabilituje. W związku z tym na szpicy w tym spotkaniu wystąpił Divock Origi, ale nie był to fenomenalny występ młodego Belga. I bardzo zbliżył się on poziomem w tym meczu do Harry'ego Kane'a, który ostatnio ze swoją formą pikuje mocno w Tottenhamie w dół. W obydwu drużynach postanowiłem wyróżnić takie dwie jednostki. W ekipie gospodarzy na wyróżnienie według mnie zasługuje Moussa Dembele. Ten piłkarz powinien zdecydowanie więcej czasu dostawać u Pochettino. Parę razy przemieścił się w środkowej strefie boiska w tak doskonały sposób, że naprawdę można było tylko i wyłącznie przyklasnąć. Jeżeli chodzi o Liverpool, tu wielkie brawa dla Simona Mignolet, bo to on jest według mnie man of the match The Reds po tym spotkaniu. Dwie cudowne interwencje, które tak naprawdę skwitował sam Klopp swoją reakcją i myślę, że to nie wymaga dalszego komentarza. Tak więc na White Hart Lane w bardzo ciekawym spotkaniu i debiucie Jurgena Kloppa pada remis zero do zera. Chelsea back on track, takie tytuły pojawiły się w mediach. Oczywiście można się dopatrywać powrotu Chelsea do formy po tym spotkaniu, ale ja jednak bym tutaj nie hiperbolizował tej formy londyńskiego zespołu. To jest mimo wszystko spotkanie z Aston Villą, w związku z tym Team Sherwood ma naprawdę dużo problemów ostatnio na głowie i Jose Mourinho skrzętnie wykorzystał dobrą okazję do tego, żeby gładko ten mecz wygrać. Jak to wyglądało w skrócie? Ogólnie rzecz biorąc, pierwszą bramkę w tym spotkaniu po fatalnym błędzie Brada Guzana i po podaniu Williana zdobywa Diego Costa. Drugą bramkę dołożył później Alan Hutton. Prawy obrońca Aston Villa, Szkot, próbował zblokować strzał najlepszego w tej chwili napastnika Chelsea. Piłka odbiła się od jego nogi tak niefortunnie, że wpadła do bramki za plecami bezradnego Brada Guzana. mister Troublemaker Diego Costa oprócz tego wykreowania dwóch bramek oczywiście zaliczył jeszcze taką małą sprzeczkę z Miką Richardsem. Tym razem nie wyszedł zwycięsko z tego pojedynku. Dodatkowo Jose Mourinho ma kolejny ból głowy związany z Babą Rahmanem, bo ogólnie rzecz biorąc miał ładnie wejść w buty Cezara Azpilicuety. Szykowałem się na ten występ od pierwszej minuty byłego zawodnika Augsburga. Byłem naprawdę ciekawy, jak sobie poradzi, ale ogólnie zjechany został przez praktycznie każdego eksperta na wyspach. Zarzuca mu się przede wszystkim no, niedopasowanie do tej koncepcji taktycznej Jose Mourinho i prawdopodobnie wielu spotkań Baba Rahman, jeżeli tak dalej będzie się prezentował w tym sezonie, nie zaliczy. Nadal boryka się z formą tutaj na wyspach również Pedro. Astronomiczny początek i coraz to głębszy zjazd w dół. Nie wiadomo, gdzie się to skończy, ale Pedro musi się zdecydowanie podnieść. W zasadzie to patrząc tak z perspektywy czasu, to Brad Guzan ułożył to spotkanie i dla niego to spotkanie to jedna wielka kompromitacja. Tim Sherwood, oprócz tego, że przegrał kolejny mecz, musi mieć na uwadze również to, że jeżeli chce dalej pracować na Villa Park, musi pomyśleć nad nowym bramkarzem, bo Brad Guzan coraz częściej zalicza takie wpadki. Chelsea, Aston Villa dwa do zera. Watford liczył na to, że ugra coś z Arsenalem, ale myślę, że o tym spotkaniu na Vicarage Road nie ma za dużo co mówić. Druga połowa należała tylko i wyłącznie do kanonierów, zresztą w pierwszej również dominowali nie tylko posiadanie piłki, ale również środek pola. Było takie wrażenie, że to więcej kanonierów biega po boisku, aniżeli szerszeni. Kike Flores może być niezadowolony głównie z tego, że dobre swoje okazje zmarnował Odion Ighalo. No i jedna wręcz fantastyczna, po której nie wiadomo dlaczego strzelił w ogóle gdzieś tam, nie wiem, z pięć metrów obok prawego słupka bramki Petra Czecha. No to wyglądało naprawdę co najmniej dziwnie. No a poza tym, tak jak powiedziałem, spokojne, dorosłe i dominujące wystąpienie zespołu Arsena Wengera. Trzy bramki po przerwie w sześciominutowych odstępach czasowych, tak to mniej więcej wychodziło. W sześćdziesiątej drugiej minucie bramkę zdobywa Alexis Sanchez, który jest naprawdę w bardzo dobrej formie e, ostatnimi czasy. Faulowany był tam w polu karnym Mesut Ozil, no przynajmniej na krawędzi faulu co najmniej było. No a Alexis po chwili wykorzystał całą sytuację, e, no i zapatrzony Gomez mógł tylko e, spojrzeć za siebie i zobaczyć, że piłka znalazła się w siatce. Drugą bramkę dokłada Olivier Giroud, który swoją drogą był zdecydowanie lepszy w tym meczu niż Theo Walcott. Nieco zagubiony był w tym spotkaniu reprezentant Anglii. Po podaniu Mesuta Özila bardzo ładne domknięcie całej akcji przez Niemca. No i pada druga bramka dla Arsenalu. Trzecią dokłada Aaron Ramsey po takiej sztandarowej, dynamicznej akcji Arsenalu, gdzie Hector Bellerin po raz kolejny dał znać o swoich naprawdę wybitnych walorach, nie tylko prędkościowych, ale i technicznych. No i tym samym Arsene Wenger wywozi cenne trzy punkty z Vicarage Road. Watford Arsenal zero do trzech.
Spotkanie na Goodison Park toczyło się w cieniu niebagatelnej tragedii. Znakomita postać związana z Evertonem, Howard Kendall, odszedł w dniu tego spotkania i naprawdę rzuciło to cień praktycznie na całe tamtodniowe wystąpienie Evertonu. Smutek było widać nie tylko w poczynaniach piłkarzy, ale również na samym stadionie, chociaż bardzo ładnie i z dużym respektem zachowali się fani The Toffees względem ikony swojego klubu, naprawdę legendarnej postaci. Warto wygooglować sobie tego pana, bo to dla The Toffees jest postać szczególnie ważna. Louis van Gaal i jego Czerwone Diabły nie miały skrupułów i w zasadzie już w pierwszej połowie rozstrzygnęły to spotkanie. Bramki Morgana Schneiderlina, który wykorzystał zamieszanie w polu karnym i w podaniu Chrisa Smallinga doprowadza do jednobramkowego prowadzenia, a następnie po bardzo dobrym dośrodkowaniu Marcosa Rojo, i trzeba to mieć na uwadze, drugą bramkę z główki dokłada Ander Herrera. Ten człowiek, pomimo tego, że jego forma często się waha, to w tym spotkaniu po raz kolejny dał do zrozumienia, że jest naprawdę podstawowym i bardzo ważnym filarem drużyny Czerwonych Diabłów. Everton próbował coś atakować, próbował odrabiać straty, fenomenalnie jednak spisywał się po raz kolejny w bramce David De Gea. Na tego gościa zdecydowanie nie ma mocnych w tym sezonie i podejrzewam, że może zaliczyć bardzo podobny do poprzedniego sezon. Wciąż młody hiszpański bramkarz. Trzecią i rozstrzygającą bramkę w drugiej połowie dokłada Wayne Rooney. Klasyczna bramka kapitana reprezentacji Anglii, no i zawodnika, który niedawno pobił ten jakże ważny pięćdziesięciobramkowy rekord. Tak więc kolejna wisienka na torcie ze strony Wayne'a Rooneya dołożona. United zgarniają pełną pulę na Goodison Park. Everton, Manchester United zero do trzech. Newcastle Norwich, no to jest gigantyczne spotkanie tej kolejki. Osobiście byłem pod ogromnym wrażeniem oglądając to spotkanie. Spodziewałem się tutaj delikatnego zwycięstwa Norwich. Zamiast tego dostaliśmy zbombardowaną bramkę Rudiego. Nasuwa się jedno wielkie Wijnaldum po tym spotkaniu. Steve McClaren ogromną przyjemność zapewne czerpał z oglądania tego, co wyprawiają jego piłkarze na boisku w północnej Anglii. Zanim przejdziemy do samych bramek, warto wspomnieć, że bardzo dobrze w Newcastle wyglądają również Mitrovic i Ayoze Perez. Jeżeli tak dalej współpraca Serba i Hiszpana będzie wyglądać, Newcastle już za niedługo powinno gdzieś szybować w stronę góry tabeli. Ten występ pokazał, że ten zespół ma niesamowity potencjał. Alex Neil musi nieco bardziej przykuć uwagę do obowiązków defensywnych swoich piłkarzy. Kiedy próbowali odrabiać straty, pogrążyli się jeszcze bardziej, narazili się na kontrataki. No i co za tym idzie, czterobramkowa strata na finiszu meczu. To jest naprawdę dość duży cios w ekipę Kanarków. Pierwsza bramka dla Newcastle, fantastyczna asysta Musi Sissoko, no i po niej Gigi Wijnaldum zdobywa otwierającą bramkę. Po bramce Gigiego dla Norwich bramkę zdobywa Mbokani, świetne dośrodkowanie Martina Olsona. Odpowiedź Gigiego Wijnalduma z głowy po dośrodkowaniu Musy Sissoko, kolejne wyróżnienie dla tego pana. Parę minut później trzecią bramkę dla Newcastle i tym samym dwubramkowe prowadzenie zdobywa dla ekipy Srok Ayoze Perez. Norwich jeszcze w trzydziestej czwartej minucie Czyli minutę praktycznie po golu Pereza, dołożyło taki mały głaz pod nogi rozpędzonych Srok. Fantastyczne kolejne dośrodkowanie Martina Olssona, dwie bardzo dobre wrzutki Szweda w tym spotkaniu. No i wolejem kończy całą akcję Nathan Redmond. Jest trzy do dwóch dla Newcastle. Od tego momentu zaczyna się tylko i wyłącznie strzelanie w ekipie Srok. Tak gdzieś około dwadzieścia minut po rozpoczęciu drugiej połowy bombę ułożył sobie na nodze Aleksander Mitrowicz. Podawał nie kto inny jak niezastąpiony w tym spotkaniu Musa Sissoko. A dwie ostatnie bramki naprawdę niebagatelnej urody padają po uderzeniach Georgino Wijnalduma. Najpierw podawał przy piątej bramce Daryl Janmaat, a szósta to już solowy run i popis umiejętności Holendra. Naprawdę to spotkanie podkreśla, jak ważną postacią w tej drużynie jest Wijnaldum. Tym meczem Holender zaczyna również spłacać ten swój około piętnastomilionowy transfer. Newcastle Norwich w naprawdę ekscytującym meczu na Saint James's Park sześć do dwóch. Kolejne spotkanie miało miejsce na Etihad Stadium. Totalny spacerek dla Manchesteru City. Niesamowity cios w plecy ekipy Ediego Howe'a miał miejsce na przedmeczowej rozgrzewce. Planowo zagrać miał oczywiście nasz reprezentant, czyli Artur Boruc, pomimo tego fatalnego howlera w spotkaniu z Watfordem. No ale doznał jakiejś delikatnej kontuzji na przedmeczowej rozgrzewce i w związku z tym do bramki wskakuje Adam Federici, były bramkarz Reading. W drużynie Manchesteru City oczywiście jeszcze nadal gigantyczna nieobecność Sergio Aguero. To spotkanie oglądał z trybun. No i w jego miejsce wskakuje do pierwszego składu Wilfried Bony. Tak jak powiedziałem, kompletny spacer dla City. Przetratowana ekipa The Cherries. Strzelanie rozpoczyna w pierwszej połowie Raheem Sterling, podawał mu w tej sytuacji Wilfried Bony. Później dośrodkowanie Bakarego Sani z lewej strony. Fatalny błąd Adama Federiciego i to jest pierwszy kamyk do ogródka tego zawodnika w tym spotkaniu. Obchodzi go Wilfried Bony i zdobywa bardzo łatwo, chyba jedną z najbanalniejszych bramek w swojej karierze na Wyspach reprezentant Wybrzeża Kości Słoniowej. Odpowiedź Bournemouth przyszła w dwudziestej drugiej minucie i chyba nie wszyscy spodziewali się takiego ładnego strzału Glena Murraya. No ale później trzy akcje, które na pewno zapadną w pamięć wszystkim kibicom The Citizens. Najpierw jeszcze w pierwszej połowie trzecia bramka dla The Citizens pada po fantastycznym podaniu Kevina De Bruyne. Otwierające długie, prostopadłe podanie dla Raheema Sterlinga. Ten robi najpierw jednego obrońcę na zamach, później kładzie na ziemi drugiego, no i ostatecznie kończy całą akcję obok bezradnie interweniującego Adama Federiciego. Pod koniec pierwszej połowy mogło być cztery do jednego po uderzeniu Jesusa Navasa. Bramkę zdobył jednak Raheem Sterling, ale to, co zrobił reprezentant Hiszpanii, przechodzi ludzkie pojęcie. Ma całą bramkę przed sobą, ale autentycznie. No naprawdę ma chyba z dwieście metrów kwadratowych do dyspozycji dla siebie Jesus Navas w tej sytuacji i pomimo tego nie trafia do bramki. No tam wystarczyło dołożyć lewą stopę, to każdy junior grający na poziomie podokręgu wykorzystałby tą sytuację. Zamiast tego Jesus Navas nie wiadomo w ogóle z jakiej beczki zaczyna dryblować, próbuje kłaść wszystkich na ziemi, chyba pozazdrościł nieco Raheemowi Sterlingowi. Ostatecznie skończyło się to wszystko dobrze dla Manchester City, gdyż w odpowiednim miejscu i we właściwym czasie znalazł się Raheem Sterling, kompletując swojego hat-tricka jeszcze w pierwszej połowie.
Ale Jesus Navas zasłużył tutaj na ewidentne zruganie go po tej akcji. Manuel Pellegrini ostatecznie jednak jakiś pozytyw pewnie z spotkania Hiszpana wyciągnie, bo jak zwykle swoją szybkością zapewnia on asystę i podanie do Wilfrida Bonego w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. Reprezentant Wyższej Kości Słoniowej dokłada swoją drugą bramkę, wchodzi w buty Sergio Aguero w tym spotkaniu i kompletuje czterobramkowe zwycięstwo Manchesteru City. Bardzo dobrze zachował się po raz kolejny Kevin De Bruyne, potwierdzając tylko swoją klasę i utwierdzając nas wszystkich w przekonaniu, że to będzie jedna z czołowych postaci tego sezonu. Na Etihad Stadium to spotkanie bardzo jednostronne kończy się wynikiem pięć do jednego. Bournemouth kompletnie bezradne. Derby Londynu na Selhurst Park prezentowały się przed tym spotkaniem naprawdę elektryzująco i ogólnie rzecz biorąc dominujący w spotkaniach wyjazdowych West Ham miał tutaj przed sobą w perspektywie ciężkie zadanie. Alan Pardew wiedział, jak się przygotować na zespół Młotów i mniej więcej znał przecież ten zespół, jako że wcześniej był jego menadżerem, więc można było się spodziewać solidnego występu zespołu Orłów. I w zasadzie w całym meczu spotkanie było wyrównane. dwudziesta druga minuta i dwudziesta piąta to bramki w pierwszej połowie. Najpierw wynik otwiera Carl Jenkinson po podaniu Wiktora Mosesa. Kolejna bramka Carla Jenkinsona w barwach Młotów, rozkręca nam się młody reprezentant Anglii. Odpowiada na jego trafienie Yohan Cabaye, jak zwykle z rzutu karnego już wpada w taką rutynę strzelecką, podchodząc do tych jedenastek Francuz. No i pierwsza połowa jakoś nam się tak spokojnie już potem osadziła emocjonalnie. Pod koniec drugiej połowy kibice Crystal Palace, zwłaszcza jeżeli byli wrażliwi, mogli narazić się na niepotrzebne skoki ciśnienia. Dwa szybkie ciosy West Hamu i praktycznie wyszarpane zwycięstwo ekipy Slavena Bilicza. Manuel Lanzini główną postacią tych wszystkich wydarzeń. Najpierw sam strzela bramkę po zamieszaniu w polu karnym i podaniu innego zmiennika Andy'ego Carrolla, a później kompletuje dorobek strzelecki West Hamu podaniem do Dimitriego Payeta i Francuz, zdobywając trzecią bramkę, nie tylko potwierdza swoją dobrą dyspozycję i dobrą formę, ale również świetną postawę West Hamu na wyjazdach. Slaven Bilic w przeciągu ostatnich meczów udowodnił, że jest chyba idealnym zastępstwem Sama Allardyce'a i może popchnąć West Ham do czegoś naprawdę dużego w tym sezonie. Zobaczymy, jak to dalej będzie się układać. Niepocieszony zdecydowanie może być Alan Pardew. Głupia czerwona kartka Dwighta Gayle'a, o której nie powiedziałem, a powinienem, w pierwszej połowie wykluczyła praktycznie jakąkolwiek równą walkę pod koniec tego spotkania. Zdecydowanie większe rezerwy fizyczne mieli zawodnicy Młotów. Crystal Palace, West Ham jeden do trzech. Nie będę się rozdrabniał, jeżeli chodzi o spotkanie West Bromu i Sunderlandu. Bardzo nudny, chyba najnudniejszy mecz tej kolejki. W pierwszej połowie przewagę miała ekipa nowego menadżera Czarnych Kotów, czyli Sama Allardyce'a. Widać już w tym wszystkim rękę Allardyce'a, typowe dla niego kliny taktyczne i takie zachowawcze granie mające na celu zdobywanie trzech punktów w jak najmniej efektownym stylu. Oczywiście teraz żartuję, ale wszyscy wiemy, jak grał West Ham pod rządami Sama Allardyce'a. Spotkanie na pewno szybko wypadnie z głowy wszystkim kibicom na The Hawthorns. Jedyne trafienie to gol Saido Berahino z pięćdziesiątej czwartej minuty, ale na pewno kibice Czarnych Kotów będą mieli duże wątpliwości do tej bramki. Ja również mam. Być może faulowany był tam Pantilimon. To doprowadziło do tego, że Saido Berahino miał naprawdę łatwe zadanie, strzelając swoją jedyną bramkę w tym spotkaniu. Sam Allardyce na pewno ma jeszcze dużo do poprawy w Sunderlandzie. Tony Pulis cieszy się z kolejnego rzemieślniczego zwycięstwa. Jedyne, co jeszcze trzeba wyróżnić, to postawa i zachowanie Jamesa McCleana już po końcowym gwizdku. Były zawodnik Sunderlandu, który był wygwizdywany przez swoją byłą grupę wsparcia, wkurzył się i podbiegł po całym spotkaniu do trybuny Sunderlandu, manifestując wyraźnie swoją radość z przegranej jego byłego zespołu. To rozwścieczyło paru zawodników Sunderlandu, między innymi Danego Grahama i Lee Cattermola. Do, doszło tam do takiej małej przepychanki. Ostatecznie jednak cała sytuacja została opanowana, a F A zwróciło się już do West Bromu, żeby bardziej pilnowało zachowania Jamesa McCleana. West Brom, Sunderland, tak jak powiedziałem wcześniej, jeden do zera. Nigdy nie można być pewnym tego, w którym momencie upada Leicester City. Taką konkluzję wysnuć można po spotkaniu świętych z Lisami. Jeden ze sztandarowych spotkań angielskiej Premier League. Przepełnione emocjami, przepełnione dobrymi solowymi akcjami i przepełnione przede wszystkim także dużą ilością walki. W pierwszej połowie dwie bramki dla Southampton, w drugiej dla Leicester. Podzieliły się oba zespoły bramkami w poszczególnych partiach meczu. Na wyróżnienie zasługuje dwójka środkowych obrońców świętych. Pierwszą bramkę zdobywa Jose Fonte po bardzo dobrym dośrodkowaniu z rzutu rożnego Duszana Tadicza. Drugą dokłada po takiej Benny Hillowskiej sytuacji i e, asyście słupka e, Virgil van Dijk. To oni doprowadzili do tego, że święci mieli dwubramkową przewagę e, w przerwie. No ale jak zwykle do głosu doszedł gwiazdor tego sezonu, Jamie Vardy. No ja nie mam już słów na tego gościa, on jest naprawdę niesamowity. Można tutaj sypać epitetami z rękawa, które określałyby tylko cudowną formę Vardy'ego, ale myślę, że wystarczy popatrzeć na Harry'ego Kane'a z zeszłego sezonu i uświadomić sobie, że Vardy prezentuje się jeszcze nieco lepiej, żeby zrozumieć, w jak dobrej dyspozycji jest były gracz Fleetwood Town. Bramki po podaniach Nathana Dyera i Riyada Mahreza doprowadzają do remisu i rozstrzygają ten mecz. Southampton Leicester dwa do dwóch. Mark Hughes i jego Stoke przyjechali na Liberty Stadium, posprzątali szybciutko w ciągu pięciu minut tablicę świetlną w tym spotkaniu, no i swoim ultrataktycznym występem zapewnili sobie trzy punkty w meczu ze Swansea. Gary Monk może być niezadowolony głównie z postawy Ashleya Williamsa w tym meczu, no błąd za błędem, coś co nie zdarza się często, ale Walijczyk Kapitan reprezentacji Walii zaliczył tragiczny wieczór na Liberty Stadium w poniedziałek i można mieć sporo do niego pretensji, jeżeli jest się kibicem Swansea. W paru sytuacjach naprawdę nie podobały mi się decyzje Ashley Williamsa. Zazwyczaj jest to naprawdę jeden z najbardziej solidnych obrońców ligi. W tym spotkaniu przysporzył nieco problemów swojej ekipie. Wyszło to przy mojej poprzedniej wypowiedzi i bramkę w tym spotkaniu zdobywa Bojan Krkić z rzutu karnego po faulu Ashleya Williamsa. Taki wynik już utrzymał się do końca spotkania. Bafetimbi Gomis miał jeszcze dobre sytuacje w tym meczu, które powinien wykorzystać, ale ostatecznie łabędzie kontynuują swoją serię bez wygranej, a Mark Hughes i jego Stoke dominuje i zasłużenie wygrywa jeden do zera. No i tradycyjnie już dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Zachęcam do dzielenia się swoimi wrażeniami i komentowania. No i również jak zwykle do rzucenia okiem na ostatni akcent tego odcinka, czyli najlepszą bramkę kolejki. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!